Siemano, widzowie, w naszym kolejnym odcinku z Roblox.
Siemano.
Dzisiaj sobie zagramy z taką grę jak Hide the Body. I chodzi w tej grze o to, że po prostu będziemy musieli schować czyjeś ciało. No i po prostu jak to będzie wyglądało, to zobaczycie na gameplayu. Więc nie zapomnijcie też zostawić suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych odcinków. I strzelcie też łapkę w górę. No więc my tutaj wchodzimy już. I będziemy po prostu...
Idę?
No, jakby będziemy po prostu grać.
Okej. Ja wezmę wiadomo co.
Najpierw polecam, bo ja już to grałem. I played these games before.
No, ja nie wiem, co robić. Jakiś stranger.
I najpierw zajmujemy szafy, bo szafy to są najłatwiejsze miejsca do schowania.
Dobra. Ja czekam.
I szaf jest
To
całkiem sporo.
ja mam ten, więc
Ja mam dobrą, tutaj kolejna szafa i jeszcze pamiętam, że jedna metalowa była tu. Tak.
tak, na lewo.
Zajmijmy najpierw wszystkie szafy i daj mi. Dobra?
Ale co, ja mogę dać throw.
Uważaj. No, po prostu go dotknij, możesz go dotknąć tylko.
Dawaj, bierz go i pakuj. Nie wiem totalnie gdzie.
Ale ja wiem.
Tu?
Spoko.
Czy gdzie? A, tam.
Patrz, jak się ładnie ułożył.
Nie, ja totalnie nie umiem grać w tą grę.
I teraz mamy ogólnie... Oj.
Nasz przyjaciel przyjdzie.
Mamy ogólnie spokojną grę. Nie musimy się o nic martwić totalnie. No i po prostu przyjaciel do nas przychodzi i przeszukuje dom. Nie wiem po co, ale przeszukuje dom. No i my musimy przed nim schować to ciało. Like. Okej. No i tutaj sobie chodzi teraz.
Mogę go rzucić? A co jakbym go rzucił nożem?
Nie da się.
Nie da się?
No i po prostu chowamy i tyle. Im więcej, tym lepiej.
Czyli to jeszcze potem będzie pewnie szło.
Ja mam najlepszy pomysł na zbudowanie takiego trapa. To jest najlepsza technika ogólnie, bo jak go kilniemy, że tak powiem, tego nubka, to możemy jakby No.
Dobra, chodź.
Patrz, słuchaj.
No.
Jeżeli teraz go jeszcze nie zabijemy, już go zabijesz czy nie?
Nie, jeszcze się nie pojawił ty.
Zanim go zabijemy, możemy jeszcze robić dosłownie wszystko, co chcemy w domu. Czyli na przykład możemy w tym czasie zbudować całą taką pułapkę. Nie jakby pułapkę, tylko jakby takiego boksa. Ja ci pokażę później.
Co mam zrobić? Throw?
No.
Dawaj.
Dobra. Hits.
No i kryj go gdzieś.
Do drugiej szafy teraz oczywiście.
I potem tymi szafami zakryjemy kolejnego. O.
Oj, oj, oj.
Problem.
Coś się...
I ja zamknę.
Okej, we dwójkę jest łatwiej.
Czekaj. No i już mamy.
Oh no. Nie, to trzeba dopchać.
Ty trzymasz je. No, bo on zauważy to.
Nie, przez szparkę nie widzi.
A nie.
Ok.
Dobra.
Możemy już robić renowację. To będzie nam potrzebne do boksa.
O! Co to jest? Mydło. Gdzie ty jesteś, przyjacielu? Throw. A co jak go krzesłem rzucę?
Postawię tu doniczkę.
Ech. Po co? O, co jak go tym trafię? Ech.
Nie, ta doniczka ma 0 damage'a.
Wszystko ma zero damage.
No pa, ja tutaj robię już normalnie nowy dom. Nasz nowy dom.
Ej, a da się chować pod łóżkiem?
Nie za bardzo.
Tutaj jeszcze go można schować.
Nasz nowy dom, kurczę, robimy.
Dobra. To rób tam renowację, ja tutaj będę czekał.
Dobra. Tylko w sumie jeszcze szaf nie zapełniliśmy, ale ja mam mocnego trapa bardzo.
O, siema.
Boksa takiego. Release. No, to się jeszcze poprawi. I tutaj bierzemy drugiego. I w tym momencie, jak postawimy to tu...
Najgorzej, jak on już nam wejdzie do domu. Bo on może wyjść nam sam do domu.
Ale kto?
No, ten stranger.
Ale nie może sam wejść do...
Mi wszedł, gdy był jeszcze żywy.
Co? I co?
Normalnie sobie wszedł.
No i co z tego?
No i wcześniej musiałem go po prostu ten. Potem.
Mi nigdy nie wszedł.
No mi wszedł już.
To ja nie wiem, to chyba grałeś na jakichś modach. Dobra, postawmy to tutaj. Nie. Tutaj. Szparki nie widzi.
Dawaj.
Tutaj.
Kurczę. Tylko tam uważaj. Dobra, postawmy to tutaj. Okej. Tak, i teraz będziemy to zakrywać. Ale jeszcze i tak są szafy do zapełnienia. Dobra, dawaj.
Ty bierz nóż.
Gdzie on jest?
Ja go zostawiłem tam na dworze.
Nie wiem, gdzie jest, więc wezmę krzesło.
A to się wszystko... Aha, no tak. Bierz go, ja szukam nóż. Gdzie może być?
Do szafy.
Chyba w krzakach został. Obawiam się.
Robimy ładny domek.
Wrzucamy wszystko.
Postawmy... A jak daleko mogę pójść? A, już nie mogę. Rzućmy doniczką. Niezniszczalną doniczką.
To jest już bariera.
Nie, nie.
Co się stało?
Tak się zastanawiam.
Ukryłeś ją? Te? Ukryłeś to ciało?
Tak.
Aha, okej.
Czy można by to jakoś tutaj wsunąć? Chyba nie ma szans.
Ale że co? Ale że co? Gdzie ty jesteś? Czemu on przewrócił nam wszystko? Gdzie ty w ogóle to ukryłeś?
No tutaj w szafie. Tej pierwszej.
Gdzie? Aha.
Tylko nie kliknij przypadkiem. Jeszcze do lodóweczki.
Ja nic nie będę otwierał.
Ojej.
Ej, do lodówki go można wsadzić. Nie, czy cokolwiek to jest.
Tak, ale ja już raz wsadziłem i przegrałem.
Czekaj, ja go rzucę oponą. Opona jest super.
Tak, gdzie była jeszcze jedna szafa? A, tu, dobra.
Rzucić go?
Tak.
Czekaj. Oponką dostał.
Siema, brachu. Idziesz do szafy.
Ale przecież można go łatwo tutaj schować. Znajdź mnie.
No przecież widzę twoje włosy. No jesteś w tej w zamrażarce takiej.
Dobra, to się zamrożę.
I tutaj normalnie ja mam takiego boksa. On nigdzie tutaj nie znajdzie żadnych. Wcale niepodejrzane jakieś rewolucje tutaj były, ale... Dobre miejsce.
Nie zlagowałem grę. Nie, nie.
Co?
<laughs> Nic.
Teraz ja się chłodzę.
No puść to! Teraz ja... Ej, nie!
No już.
Ja wejdę i ty mnie zamknij. I rzuć... I wyjdź ze mną i rzuć mną. <laughs> Oj.
Co się stało?
Wyjdźmy z tą zamrażarką. WG.
Dobra. Nie wiem, czy da się.
Muszę dobrze obrócić.
O, jest.
Mogę tam wejść?
Release. No dawaj, wchodź.
A, i kucnę. <laughs> Nie widać mnie. <laughs>
Czy ja go rzucę lodówką? <laughs> Nie rzuć go czymś, ja wejdę z tą lodówką.
No, czekaj! Dobra. No. Bo on robił front flipa. Dobra, lecimy na górę. Stawiamy go idealnie tutaj. I blokujemy ściankę.
Nic to tam... Jestem blindfolded.
Patrzcie. I przez taką szparę on actually nie widzi. Więc my mamy tutaj takiego boksa i jeżeli on zauważy, to coś źle zrobiłem, bo działało mi to. Tutaj masz szafeczkę, trapik. Okej, dobra, nic nie rozwaliłem na szczęście. <clears throat>
Można go jeszcze w lodówce schować.
No. Mówiłem to, albo ty to mówiłeś. Dobra, blokuję go. Stop, stop, stop.
Jeszcze...
No jak on...
O.
Dobra, robimy ten.
Nie zauważysz mnie.
No jak ty możesz przechodzić przez ściany?
O, bo jest... No, on jest jakiś unstoppable.
No widzicie, on tutaj nic nie widzi jak zwykle, bo jest ślepy.
Gdzie? Aha, tu?
<laughs> Boksik.
Nie. O, siema, nara. Przesunął nam stół. Ech.
I teraz otwieramy znów.
Five bodies. Czekaj, bo ja coś... O, dobra, dobra. Stół, stół.
A, co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? <laughs>
<laughs> Jesteś w lodówce.
Rzucam go roślinką. Headshot.
Dawaj.
360 no scope. I na górkę.
Kurczę. Czemu to jest z pierwszej osoby?
No w sumie jest okej. No, no, no.
Ja wiem.
Okej, okej. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Chyba nie mogę tego zepsuć. Nie mogę tego zepsuć.
No włóż go gdzieś.
Dobra, dobra. Czekaj, postawię jeszcze szafeczkę.
Gdzie?
Na blok. Nie, dobra, dobra. Nie.
Nie!
On tego nie zauważy. Po jakim...
To się źle skończy.
Nie, taka szpara nie ma szans. Tak jak się patrzy, to się... Chłopie, proszę, nie, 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 proszę, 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 proszę. Za dobrze nam idzie. Gdzie chłop?
Jak ja to wyprowadziłem?
Gdzie chłop?
Nie wiem. Ja tą lodówkę.
Dobra, nie, jeszcze idzie do garażu.
O, jest! Jest! Lodówkę wprowadziłem. Znaczy
Blokuj go, blokuj go!
Nie, on jest invisible.
Nie, please. Okej. Nie może przez taką szparę nic nie widzi. Ja nie mogę, on jest naprawdę ślepy.
Blindfolded. Ej, dobra, teraz schowajmy go w lodówce.
Nie, no. Ja
O, albo w tej górnej szafce.
bym radził jeszcze raz odbudować boksa. Teraz na spokojnie.
Tutaj mamy refrigeratora. No bo tutaj jest już ciało.
Okej, mamy mniejszą szparę.
Cześć. Rzucić cię czymś?
Dobra.
Rzucać go?
Nie, weź co? No, rzuć go i weź ciało i zaprowadź go do boksa.
Co ty chcesz? Dobra. Skipri. A, no i teraz by przyszedł do nas.
Bierz go. Czemu?
Bo powiedział haha, I will come to you.
Do nas, szybko!
Wiem, już. Throw. Dawaj, dawaj. Muruj, muruj. No.
Ale co powiedział?
Że hahaha, I will come to you.
Aha.
Bo jeżeli obok niego się stoi i niczym się go nie rzuci, to on sam przychodzi do domu.
Aha. I co wtedy?
Po prostu. No i po prostu on sobie chodzi po twoim domu. I chyba jak znajdzie ciało, to nie pamiętam co. Siema.
Może jakiś jest...
Siema, Eniu.
Siema.
Siema, Benek. No, gdzie ty jesteś? O, zlagował się.
Dobra, broni. No way! Jak? <laughs>
<laughs> On się zlagował.
Ej, co jest? Ej, czekaj, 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 czekaj. Jak?
Nie wiem, potem chyba się zdespawni.
Nie, zostaw, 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 zostaw!
Nie.
Jak?
<laughs> Co to było?
No on jest jakimś bogiem. Znów się zlagował! Co jest nie tak?
Bo on wchodzi w tekstury.
Czekaj. On się zlagował!
<laughs> Ma slow internet.
Co?
Co się dzieje?
Ja nie mogę.
Przecież on już dawno powinien stąd wyjść. Już muzyka się zaokrągliła. Zapętliła. Nie, on się tak... Dobra, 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 dobra. Czekaj.
Wychodź, typie.
No i co on zrobił z tą lodówką?
On nam ją wywalił. O dobra, wychodź, wychodź. Let's go, let's go.
Dobra, możemy go schować teraz do lodówki. O, czekaj, czekaj, czekaj.
No. Here I come. Zrobię mu tak. O. Walnąć go donicą.
Dobra.
Patrz.
<laughs> Musisz go rzucić.
Czekaj.
<laughs> No musisz go rzucić.
Kurde.
A gdzie jest ten nóż w końcu?
Nie wiem, chyba w krzakach.
Dobra, dobra.
O, widzę go. O, mam! Mam nóż. Patrz, nóż mam.
Dobra, mamy w lodówce gościa.
Pewnie się zamrozi. Ale w której lodówce?
A on w zamrażarce.
A.
W lodówce też jest przytulnie.
No. Tutaj jeszcze.
I mamy jeszcze jedno miejsce!
No. Schowamy z...
Tu jest więcej miejsc niż ja w ogóle myślałem.
Można go rzucić <laughs> tym. <laughs> Mydłem.
Dobra, niech się znów zbaguje o stół.
<laughs>
Nic nie podejrzewasz. My tylko wietrzymy szafki i lodówki.
Cyk.
A nie, tym razem się nie zbugował.
A cek ciebie? No, o, on jest duchem.
No, on chyba jest normalny. Co to jest?
Co? To jest mydło.
To jest jakiś pepper spray. <laughs>
Ja prawie bym otworzył tą.
O! W końcu znalazłeś ten nóż. W krzakach był?
Tak. Bo go wrzuciłem tam chyba.
Nożem nie trzeba rzucać.
Nie, masz tym. Czekaj, czekaj. Ja go rzucę mydełkiem.
Dobra, teraz do lodówki.
Patrz, jak dostanie z mydełka.
No z mydełka? Ja
Patrz, z mydełka.
bym chyba z mydełka nie umarł.
Ale chłopie, to mogło być szklane.
Nawet od szklanego. Okej, czekaj, czekaj, czekaj.
No i jeszcze mamy...
Nie, kurde.
No, czekaj, i ja go zamknę. No!
O! No nie!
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 Chowaj go gdzieś! Gdziekolwiek! Czekaj, i ja zamknę.
<laughs> Nie! Czekaj. Dobra, dobra.
Nie! Chowaj go!
Mam pomysł. Nie mam pomysłu. Nie mam pomysłu, nie!
Schowaj!
Broń go!
Patrz!
Broń go, nie! Trzymaj go, trzymaj go, trzymaj go.
Wiem, wiem, wiem. <laughs> Nie! Zostaw! Przeklej go!
Dawaj, dawaj, dawaj! Pepsi shortcut. No way!
Nie ma szans, nie ma szans. Nie! Tak blisko!
Ale, aha, bo mógł się tu...
Tak blisko!
Może jeszcze raz.
Nie. Nie, już.
Nie, dobra. O, patrz.
Jedna gra wystarczy.
Odkryjemy ci ciała inne.
But I ask you not to invite anyone else. I don't know.
A, żebyś nie zapraszał nikogo innego.
Okej. Ten lodówka jest zdrajcą.
A musisz... Bo ja dałem troll lodówkę. O, patrz, i jeszcze tutaj masz trzech przyjaciół.
Dobra.
Ben.
Dobra, tego w zamrażarce wezmę na spacer. <laughs>
Czekaj, teraz zestakujmy wszystkich w jednym miejscu. Na dworze. Zróbmy z nimi rytuał.
Hide. Okej. Dobra.
Schowajmy wszystkich do lodówki.
Nie.
Do zamrażarki.
Wyjmujemy wszystkich.
Ja tutaj ich daję. Czekaj, musimy ich ustawić.
O, musimy... Ty weź wszystkich z szaf.
Okej. Cześć.
Gdzie jest mój Kurczę, zlagowałem się.
Cześć, Benek. Są wszystkie jakieś nubki Benek. Co się dzieje?
Dobra, stakujemy.
Co się z nimi dzieje? No! 8 Benków poszło.
Lecimy. Bierzemy tego.
Siema. Widzisz, ile masz przyjaciół? Lubią cię.
Dobra, nie marudziuj.
O, czekaj, jeszcze jednego musimy wziąć. Nie!
A wziąłeś Benka z lodówki?
Ja wiem! Ja wezmę tego. Ja wezmę tego naszego przyjaciela.
No, tego wy... Ej, ile tu jest jeszcze?
<laughs> No wiem.
<laughs> Całe party.
Nie. O, dwóch. <laughs>
Ty, ile ich jest?
8.
Dobra, ja ich jeszcze... Ciach, ciach, ciach.
Jeszcze jeden.
Rzucam nożem.
Jeszcze jeden jest.
Ten właśnie, ten, który został wykryty. Ale ten jest customowy, bo ten ma jeszcze tego glowinga. Ej, a da się transportować tego naszego przyjaciela?
Właśnie chyba nie.
Nie.
Serio? On ma glowinga? Tak, on jest tym ghostem.
On jest customowy. Ja, sterta grudem.
Ej, to wygląda jak jakaś łapka ze Slap Battles.
Pa, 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 pa. Robimy tu.
To czerwone wygląda jak ghost łapka ze Slap Battles.
Dosłownie. Jeżeli jeszcze nie widzieliście naszego poprzedniego filmu ze Slap Battles, no to możecie go też obczaić.
Dobra, teraz rzucamy wszystkimi nubkami.
Tutaj wam się pokażę w prawym górnym rogu właśnie nasz filmik ze Slap Battles. To też możecie obejrzeć. Więc rzucamy nubkami.
Ostatnie pożegnanie.
Papa nubki.
Wiesz,
Dobrze się z wami grało. No więc... Gdzie jesteś? Uciekł z domu, nie są. <laughs> Dobra, więc gra jest bardzo fajna, śmieszna, czasami stresująca nawet, więc dziękujemy wam bardzo.
jesteś maslo sam w domu.
<laughs> Bez sensu. Więc dziękujemy wam za oglądanie. Nie zapomnijcie też zostawić suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych odcinków. No i strzelcie też łapkę w górę. No więc cześć!